Cześć drogi widzu! W tym materiale zapraszam Cię do odkrycia magicznego zakątka na ogrody działkowe R O D Magnolia, znajdującego się na osiedlu K S M w Kielcach. Ta urocza działka rekreacyjna zachwyca przede wszystkim swoim przepięknym ogrodem. Prąd i woda z miejskich wodociągów gwarantują wygodę na każdym kroku. Domek murowany o powierzchni około dwudziestu metrów kwadratowych i ogrzewany kominkiem. Dach pokryty nową papą to gwarancja spokoju na długie lata. Dodatkowo dobudowana jest altana drewniana, która jest świetnym miejscem do relaksu i przyjemnych rozmów przy stoliku, a wydzielona część na pomieszczenie gospodarcze ułatwia organizację przestrzeni. Na terenie działki znajduje się także prawie nowa duża drewniana huśtawka oraz murowany kompostownik, który każdy działkowiec powinien posiadać. Roślinność zachwyca różnorodnością. Od wierzby po magnolię, od malin po trzmielinę. Wszystko tu rośnie w harmonii i przynosi radość. Świetna lokalizacja blisko centrum miasta oraz łatwy dostęp komunikacją miejską to dodatkowe atuty tego miejsca. Opłaty utrzymania są niewielkie, bo średnio pięćset złotych rocznie już z prądem i wodą, co czyni to miejsce jeszcze bardziej atrakcyjnym. Dla osób poszukujących wypoczynku w otoczeniu przyrody to naprawdę genialne miejsce. Dla miłośników aktywnego wypoczynku przestrzeń ta stwarza nieograniczone możliwości. Duża działka daje swobodę w urządzeniu własnego rajskiego zakątka, od basenu po trampolinę, od grillowania po leniwe popołudnia na leżaku pod cieniem drzew. Sąsiedztwo to nie tylko serdeczni sąsiedzi, ale także potencjalni przyjaciele do wspólnych spotkań przy ognisku. Dzięki temu spędzanie czasu na tej działce nabiera jeszcze większego uroku i staje się prawdziwą przygodą. Nie zwlekaj, to wyjątkowa oferta dla tych, którzy pragną odnaleźć swój własny kawałek raju w sercu natury, wciąż będąc blisko pulsującego życia miasta. Podsumowując ten materiał, dlaczego warto kupić tę nieruchomość? Ponieważ świetna lokalizacja, działka jest zlokalizowana w tętniącej życiem części miasta, dobre połączenie komunikacji miejskiej, jest tutaj włożone mnóstwo pracy i pieniędzy, co sprawia, że latem jest to idealne miejsce do spędzania wolnego czasu. Bardzo blisko centrum miasta, a jednocześnie jest względny spokój, jakbyśmy znajdowali się na wsi. Na terenie ogrodu znajduje się budynek przeznaczony na różnego rodzaju uroczystości. Będąc działkowcem mamy możliwość wynajęcia w korzystnej cenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to poproszę o łapeczkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi kolejnymi filmami, nie zapomnij subskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. Szczegóły co do oferty znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.